Poczytałem sobie projekt ustawy rządowy o asystencji osób niepełnosprawnych. No i stwierdzam, żeby sobie ten wniosek włożyli głęboko gdzieś. Najlepiej niech to zrobi pan Krasoń, który jest twórcą tego projektu. Tylko nie wiem, czy da radę bez asystenta, więc może być problem, nie? Ale to szczegół. Oferowanie trzydziestu godzin asystencji miesięcznie – skandal. Wejście ustawy w życie w lipcu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku – skandal. Brak informacji o przyznanych kilometrach – skandal. Wymóg składania wniosku przez internet – skandal. To tyle chyba w tym momencie. Mam nadzieję, że rządowy projekt odpadnie, wejdzie projekt prezydencki lub poselski, bo tego poselskiego jeszcze nie widziałem na oczy, ale ponoć taki jest.